Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na makijaż w odcieniach niebieskiego i zieleni, do którego zainspirował mnie multichrom o nazwie Niebieska Laguna z Glam Shopu. Do makijażu użyję moich starych, sprawdzonych ulubieńców, a także całkiem niedawno odkryte perełki. Także jeżeli taka tematyka filmu Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Na ostatnich promocjach w Glam Shopie kupiłam m.in. multichrom o nazwie Niebieska Laguna. Na zdjęciach ten multichrom wygląda na bardziej zielony niż niebieski. Mam nadzieję, że będzie jednak miał w sobie trochę niebieskiego. Ja za zieleniami tak nie do końca przepadam, natomiast ten multichrom na tyle mi się spodobał, że stwierdziłam, że chcę go mieć w swojej kolekcji. Tak wygląda ten multichrom w opakowaniu. Mieni się przepięknie, natomiast ja tu widzę właśnie więcej zieleni niż niebieskiego. Tak wygląda na palcu. I tutaj już na palcu widzę trochę więcej tego niebieskiego. A tak wygląda ten multichrom na dłoni. Nie wiem, czy kamera to odda, ale on rzeczywiście mieni się na taki zielono-niebieski. Makijaż zacznę od nałożenia korektora na całą powiekę. I moim ostatnio ulubionym korektorem jest korektor Znam o nazwie Creaseless Camouflage i ja mam go w odcieniu numer 04W. Korektor nakładam aż tutaj pod łuk brwiowy, żeby wyrównać sobie koloryt. Do makijażu użyję również palety Niebieski 2020. I jako pierwszy użyję ten środkowy cień o nazwie Haber i będę go nakładała pędzlem z Glam Shopu o 122. Nakładam go w zewnętrzny kącik, od razu blenduję ku górze. Za każdym razem otrzepuję sobie pędzelek, żeby nie mieć obsypki pod oczami. Te cienie są bardzo ładnie napigmentowane. Ja tą paletę kupiłam już dosyć dawno na poprzednich przecenach. I od razu blenduję go sobie tutaj w załamaniu powieki. Bardzo mi się podobają te palety z Glam Shopu z jednym kolorem przewodnim, tak jak na przykład tutaj niebieski, bo często w tych paletach różnokolorowych brakuje takich kolorów jak właśnie niebieski, zielony czy żółty, więc fajnie, że możemy sobie kupić jedną paletę właśnie z odpowiednim kolorem. I to mi się właśnie bardzo podoba. Uważam, że to jest bardzo fajny pomysł, bo takich beżowych, brązowych odcieni zwykle w większości palet jest dosyć sporo, Natomiast takich odcieni właśnie niebieskich, zielonych czy żółtych no nie ma za dużo w innych paletach. No więc fajnie, że możemy sobie te kolory uzupełnić takimi pojedynczymi paletami. Też nie są to kolory jakoś bardzo często używane, dlatego rozumiem, że nie ma ich za dużo w innych paletach. Nie są to kolory zbyt użytkowe, powiedziałabym. Natomiast na niektóre okoliczności, do niektórych stylizacji myślę, że dosyć przydatne. Teraz takim kuleczkowym pędzelkiem o 106 rozblenduję sobie górę tym cieniem o nazwie Szlachta. Za każdym razem otrzepuję pędzelek, żeby tutaj sobie nie narobić bałaganu. Specjalnie nie robiłam sobie jeszcze makijażu twarzy, ponieważ no te cienie mają dosyć intensywny pigment i nie chcę sobie narobić bałaganu. One się nie sypią jakoś bardzo mocno, natomiast wolałam zrobić najpierw makijaż oka. Myślę, że ten niebieski makijaż, niebiesko-zielony w zasadzie, będzie wyglądał fajnie do jakiejś sukienki, właśnie czy niebieskiej, czy zielonej. Po tych ostatnio neutralnych makijażach miałam już ochotę na jakiś taki bardziej kolorowy makijaż. I przechodzę sobie z powrotem do tego pędzelka o 122 i dokładam sobie w załamaniu tego cienia o nazwie Haber. Ja już tą paletę znam dosyć dobrze i wiem, że ona jest bardzo ładnie napigmentowana, więc tutaj naprawdę niewielka ilość cienia na pędzelku jest potrzebna. Na pędzelek nakładam taką naprawdę niewielką ilość tego cienia i blenduję. Tutaj co chwila sobie blenduję wszystko tym cieniem o nazwie Szlachta, żeby były ładne przejścia. Teraz takim kuleczkowym pędzelkiem z Hebe, to jest E04, dołożę sobie w zewnętrznym kąciku tego cienia granat hukowy. Też za każdym razem otrzepuję pędzelek. Zależy mi tutaj, żeby przyciemnić sobie sam zewnętrzny kącik. I blenduję go tutaj ku górze, ale już w takiej bardzo niewielkiej ilości w samym załamaniu powieki. I ten sam cień nakładam przy linii rzęs. Rozcieram sobie ten cień na powiece, już nie dokładając więcej na pędzelek. Wracam sobie do tego puchatego pędzelka i górę blenduję, już nie dokładając żadnego cienia. Teraz pędzelkiem Hulu P42 i cieniem kontur oka delikatnie sobie jeszcze blenduję górę.
I teraz już przejdziemy do gwiazdy tego makijażu, czyli multichromu Niebieska Laguna. Ja go będę nakładała na powiekę palcem i później go sobie pędzelkiem delikatnie rozetrę. Nie używam żadnej bazy, ponieważ niektóre pigmenty bardziej mi się podobają nakładane na gołą powiekę, to znaczy bez użycia żadnych baz. I zobaczymy, czy to tutaj również u mnie się sprawdzi. Ja go nakładam w największej ilości na środek i później delikatnie go sobie rozcieram. Bardzo mi się podoba ten multichrom. Rozcieram go tak do zewnętrznego kącika oraz ku górze. Nie nabrałam go jakoś bardzo dużo i on nałożył mi się taką bardzo cieniutką warstewką. Dołożę go sobie jeszcze odrobinkę. I tutaj właśnie rozetrę go sobie ku górze. Jak ja nie przepadam za zielonymi odcieniami, tak ten bardzo mi się podoba. Może się przekonam. I teraz biorę czarną kredkę, u mnie akurat to jest Eveline Variete 01 i narysuję sobie kreskę tuż przy linii rzęs. Ja tą kreskę będę jeszcze rozcierała delikatnie. I teraz biorę taki pędzelek języczkowy. U mnie to jest Glam Shop O116 i tą kreskę sobie delikatnie będę rozcierała. Jak już kredkę mam roztartą, to teraz tutaj delikatnie wyciągam sobie końcówkę ku górze. Pomalowałam już brwi, u mnie są to standardowo kredki z Eveline. I teraz takim płaskim pędzelkiem, u mnie to jest Fulu P34 oraz korektorem, tym samym, który nakładałam wcześniej na powiekę, wyczyszczę sobie okolice pod brwią. Wewnętrzny kącik oka kusi mnie, żeby nałożyć ten jasny cień o nazwie Błękit. I ja go nałożę takim malutkim pędzelkiem, to jest GB16 i ten pędzelek wcześniej sobie spryskam. Pryskuję go sobie mgiełką z Glam Shopu, ona jest również przeznaczona właśnie do tego, żeby sobie spryskiwać pędzelki, zwilżać je. Ja nałożę ten cień właśnie na mokro, odrobinkę tutaj w wewnętrzny kącik. Myślę, że on również tutaj będzie ślicznie współgrał z pozostałymi cieniami. On w opakowaniu wygląda na prawie biały, natomiast po nałożeniu na oko on jest właśnie taki delikatnie błękitny, z drobinkami. Już nie chcę więcej tutaj nakładać za dużo kolorów, ale myślę, że ten cień tutaj ślicznie będzie współgrał z resztą i ładnie rozświetli ten wewnętrzny kącik.
I łączę go sobie z tym cieniem multichromem Niebieska Laguna. Tutaj delikatnie na niego nachodzę tym cieniem błękit. I tutaj wjeżdżam też nad ten cień troszeczkę na górze, żeby to wszystko jeszcze ładnie połączyć. Ale już nie dokładam więcej tego cienia na pędzelek, już po prostu tylko go tak delikatnie rozcieram ku górze. I teraz przechodzę do wytuszowania rzęs. Ostatnio polubiłam maskarę z Essence. To jest maskara, którą widziałam na TikToku. I ona wzbudziła moje zainteresowanie, ponieważ ekstremalnie wydłuża rzęs. To jest maskara I Love Extreme Crazy Volume. To jest wersja różowa z czarnymi napisami. Jest kilka tych maskar. Natomiast na TikToku widziałam właśnie tą i dlatego ją kupiłam. I zobaczymy, czy ta maskara u mnie również zrobi efekt ekstremalnie wydłużonych rzęs. Ta maskara oprócz tego, że ma wydłużać rzęsy, to również ma zwiększać ich objętość. Więc sprawdzimy, czy tak rzeczywiście będzie. Ja tą maskarę nałożę na moją już sprawdzoną bazę. I ja ostatnio od dłuższego czasu bardzo lubię bazę z Essence, to jest Volume Booster, taka z brzoskwiniową zakrętką. I przechodzimy do maskary. Ona ma taką dosyć dużą szczoteczkę. Zbliżyłam Was troszkę do siebie, żeby pokazać Wam, jak te rzęsy wyglądają po nałożeniu pierwszej warstwy. No całkiem fajny efekt. Zobaczymy, jak one będą wyglądały przy drugiej warstwie. I tak wygląda ten tusz po dwóch warstwach. Rzeczywiście bardzo ładnie wydłużył te rzęsy oraz je pogrubił, ale ta szczoteczka jest dosyć gruba i duża, więc myślę, że nie każdemu będzie pasowała. I przechodzimy już do makijażu twarzy i użyję dzisiaj podkładu, który jest już ze mną dosyć długo. To jest Eveline Wonder Match, u mnie jest w odcieniu 020. A ponieważ mam ostatnio dosyć przesuszoną skórę, to sobie wymieszam ten podkład z odrobiną bazy Znam, to jest Smart Radiance Primer. I ja sobie ten podkład najpierw rozcieram palcem, a później dopiero będę go wklepywała gąbeczką. Jeżeli macie podkład na przykład, który jest dla Was za ciężki, a macie na przykład suchą skórę, to może spróbujcie właśnie wymieszać go sobie z taką bazą i wtedy może będzie już dla Was odpowiedni. Warto właśnie sobie testować i na przykład mieszać takie mocno kryjące podkłady z lżejszymi. Jeżeli ten mocno kryjący podkład jest dla Was za ciężki, to często takie połączenie sprawia, że Raptem otrzymujemy produkt idealny. I teraz biorę zwilżoną gąbeczkę i to wszystko sobie wklepuję. Takie nałożenie podkładu najpierw palcami, a później wklepanie go gąbeczką powoduje, że ten podkład tak lepiej scala się ze skórą. Pod oczy nałożę korektor, który nakładałam już na powieki, czyli NAM Creaseless Camouflage. Ja mam go w dwóch odcieniach, ale teraz bardziej mi pasuje odcień numer 04 i mam jeszcze odcień 03. Jak już będę mniej opalona, to myślę, że ten odcień 03 będzie dla mnie bardziej odpowiedni. Ten korektor jest bardzo fajny, on przy niewielkiej ilości daje całkiem ładne krycie pod oczami. Jest bardzo leciutki, także ja go nakładam naprawdę niewielką ilość. Tam, gdzie będzie jeszcze potrzeba, to go delikatnie dołożę, też w niewielkiej ilości. I odrobinę dołożę go sobie tutaj jeszcze w dolinę łez. I ja tutaj w tych miejscach mam takie dosyć widoczne żyłki, więc też troszeczkę tego korektora sobie jeszcze tutaj dołożę. I już taką końcóweczką tej gąbeczki go sobie tak wklepię delikatnie, żeby tylko w tych miejscach zbudować krycie. Korektor pod oczami przypudruję pudrem z Claresy, to jest Fill the Powder w odcieniu 02. On bardzo długi czas w tym odcieniu 02 był niedostępny. No i wreszcie udało mi się go kupić. A twarz przypudruję już mi dobrze znanym pudrem z Claresy, to jest Blur Super Powder. I czas pomalować dolną powiekę. Na dolną powiekę nałożę kredkę z Eveline. To jest kredka w odcieniu 03. Łączę sobie tą kredkę z górną powieką. I teraz takim płaskim pędzelkiem i tym cieniem granat hukowy będę sobie tą kreskę delikatnie rozcierała. Pędzelek oczywiście otrzepuję. Łączę to sobie z górną powieką. Na górnej i na dolnej powiece w zewnętrzny kącik dołożyłam sobie odrobinę tego cienia Maryna. I teraz takim puchatym pędzelkiem O118 rozblenduję sobie tym cieniem kontur oka dolną powiekę. Makijaż oczu już skończyłam. Dokleiłam sobie rzęsy. Dzisiaj są to rzęsy Supernova model Leo. I czas przejść do wykończenia twarzy. Dzisiaj użyję bronzera, który już jest ze mną od kilku lat. I to jest bronzer Forever Summer z My Secret. On ma taki ciepły odcień.
No taki ładny, cieplutki odcień. I tym samym bronzerem sobie wykonturuję delikatnie nos. Teraz przechodzimy do różu i będzie to L'Oreal, ten brzoskwiniowy numer 01. Do takiego makijażu w niebieskościach i zieleniach różowy róż by już nie pasował. I mój ulubiony od wielu, wielu lat rozświetlacz to jest My Secret Lumi. Niestety już wyszedł nowy odcień i tamten już nie do końca mi odpowiada. To już nie jest ten sam odcień co ten, dlatego go staram się oszczędzać. Szukam odpowiedniego zamiennika. Natomiast jeszcze nie znalazłam takiego dokładnie w tym samym odcieniu rozświetlacza. Bardzo go lubię. Usta obrysuję sobie konturówką, to jest Pierre René Lip Matic 08. W ogóle tych konturówek Lip Matic z Pierre René mam kilka odcieni. Bardzo lubię te konturówki. Lubię je również nałożyć na całe usta i wtedy je zostawiam solo albo nakładam odrobinę jakiegoś błyszczyka i wygląda to bardzo ładnie. I pomadką, a w zasadzie błyszczykiem, który ostatnio bardzo lubię, jest Maybelline Vinyl Ink. I dzisiaj będzie to odcień numer 35. Najpierw ją trzeba delikatnie wstrząsnąć. Tak wygląda skończony makijaż. Na dzisiaj to już wszystko. W opisie znajdziecie listę użytych przeze mnie kosmetyków. Dajcie znać proszę w komentarzach, co sądzicie o tym makijażu. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę oraz subskrypcję kanału. Ja dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.